Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Przyszłam się z wami dzisiaj szybko przywitać w nowym vlogu, bo właśnie z Niko wychodzimy na szczepienie. Ja już jestem prawie ubrana, zarzucam tylko płaszcz. Niko nie widać, schował się przy komodzie, natomiast też już prawie gotowy. Spieszymy się dzisiaj bardzo, więc postanowiłam, że szybko się dosłownie odezwę, bo nie wiem, czy jak już wyjdę, będę mieć możliwość, żeby wam coś nagrać. No, a Niko tu urzęduje. Choinka jeszcze postoi kilka dni i już ją będziemy chować, tak? Ubieramy się, Niko? Musimy iść dzisiaj na szczepienie. Zbieramy się. No, telefon stacjonarny, taki dla dzieci. Nie bawisz się? Tam masz klocuszki, zobacz. Klocuszki. Aha, gazetki. Niko uwielbia oglądać gazetki. Ja, kochani, właśnie przygotowałam dla Was post na Instagram. Nie zdążyłam zrobić tego rano, na szczęście teraz udało się. Niko trochę poszalał, otworzył znowu oczywiście komodę, powyciągał rzeczy, ale przynajmniej się trochę <laughs> pobawił. Natomiast ja zdążyłam przygotować post i co Wam chciałam powiedzieć, że wszystko załatwiliśmy. Szczepienie odhaczone, jeszcze dostał dodatkowe szczepienie, bo pan mi mówił, że tutaj u nas w okolicy jakieś duże, duże prawdopodobieństwo zachorowania na jakąś chorobę jest, ale już oczywiście zdążyłam zapomnieć, o co chodzi. W każdym razie szczepienie mamy załatwione. Przy okazji, że byłam w centrum, zaszłam jeszcze raz do TK Maxa. Ostatnio jak byliśmy z Aleksem, to był po prostu taki tłum, że walka z tortillą. <laughs> Był taki tłum, że nie udało mi się na spokojnie wszystkiego obejrzeć. Poszłam jeszcze raz na takie, jak to się mówi, na takie dozowniki na mydło, na płyn do mycia naczyń, bo w takim celu właśnie taki dozownik chciałam kupić. I miałam już jeden wypatrzony na Amazonie, ale niestety po pierwsze był drogi, bo kosztował chyba 20 euro, po drugie nie do końca podobał mi się jego design i dzisiaj tak na spokojnie przyjrzałam się, udało mi się w TK Maxxie dorwać coś takiego. To jest marka Venco, nie mam pojęcia, marka chyba niemiecka. Kosztował 6,99, więc myślę, że świetna cena. Podoba mi się to, że on ma tą pompkę tutaj metalową, bo ten, który chciałam kupić na Amazonie marki chyba Joseph Joseph miał plastikowo właśnie ten atomizer i nie za bardzo mi się to podobało. Tutaj mamy metalowe, całość jest szklana, ale jest dosyć lekki. To jest jakaś pewnie porcelana, nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się na tym. W każdym razie myślę, że będzie idealny, bo jest zgrabny i wejdą mi spokojnie moje dwie szczotki do mycia garów tutaj, mam nadzieję, w tą właśnie przednią Kieszonkę, nie wiem jak to nazwać, tą przednią przegródkę może tak, więc jak to ogarnę, to Wam pokażę, jak to wygląda w kuchni i tyle właśnie. Byliśmy tylko w TK Maxxie, a zaszłam jeszcze po witaminę D dla Niko i tak naprawdę to tyle. Niko cały czas coś wyciąga. Co on teraz? Tak, moja waga jest wyciągnięta do ćwiczeń, tortilla jest wyciągnięta, sok. Ta tortilla zaraz będzie w kawałkach. O, już jest bez worka. Dobra, trzeba skończyć tą zabawę. Niko poszedł jakiś czas temu na drzemkę, jak zdążyłam troszeczkę poczytać, bo staram się teraz właśnie od nowego roku mam takie postanowienie, że będę więcej czytać. I jedyny moment, kiedy mogę to zrobić, to właśnie jak Niko śpi, bo mam jeszcze dużo energii w ciągu dnia, więc właśnie jak Niko jest na drzemce, staram się zawsze chwycić za jakąś książkę, bo wieczorami jeżdżę na rowerze, potem mam ochotę zazwyczaj wieczorem obejrzeć coś w telewizji albo obejrzeć jakiś film na Netflixie, więc i wtedy już wiecie, pod wieczór człowiek jest zmęczony, więc już nie ma ochoty za bardzo, żeby czytać, natomiast właśnie w ciągu dnia staram się codziennie troszkę przynajmniej poczytać. W każdym razie stwierdziłam, że póki on jeszcze śpi, ja sobie wstawię zupę i jedna z Was prosiła mnie, żebym Wam pokazała zupę curry, jak będę robić. I powiem Wam, że trochę się obawiam, bo będę taką zupę robić pierwszy raz i w ogóle to jest mój autorski, można powiedzieć, przepis, bo tak sobie wymyśliłam po prostu, że zrobię właśnie zupę z pastą curry na bazie kalafiora pieczonego. Więc mam piękną główkę kalafiora. Do tego będzie również pieczona ciecierzyca. O, ja sobie część, tak myślę, 3/4 opakowania dodam potem do mojej zupy. Sorry, że jest tak, wiecie, ciemno, ale stoję tyłem do okna, więc trochę aparat szaleje. Natomiast tak, więc 3/4 pójdzie do zupy. Resztę natomiast dodam do zupy na górę, żeby fajnie wyglądała. Jedna papryka, też będę ją, myślę, że na ćwiartki może ją pokroję i też ją upiekę właśnie razem z ciecierzycą i kalafiorem. No i mam pastę tikka curry. Pasta, którą Wam pokazywałam kilka vlogów temu i podobno to mi ma się świetnie do takiej zupy właśnie w stylu tajskim sprawdzić, więc zobaczymy. Ja moją zupę będę dzisiaj gotować w Lidlomixie. Czekajcie, może sobie Was postawię. O, może tak, może nie spadniecie. Będę robić w Lidlomixie, natomiast można równie dobrze zrobić to w garnku. Ja najpierw sobie nastawię piekarnik, myślę, że na 200 stopni. Podpiekę 20 minut w piekarniku moje warzywa. Później je wrzucę do Lidlomixa, zmiksuję je. Możecie to równie dobrze zrobić na sam koniec po prostu ręcznym blenderem, jeżeli nie macie Lidlomixa. I po prostu będę te warzywa gotować w bulionie. No i na sam koniec dodam tą pastę. Ile jej dodam? Nie mam pojęcia, bo nie mam pojęcia, jak ona jest intensywna. No, na zapach jest bardzo intensywna. Pozwolicie, że sobie spróbuję trochę. Może jedna łyżka na taką zupę, nie wiem, czy to nie będzie za dużo. Dobra, spróbuję odrobinę.
Bardzo intensywna, więc myślę, że najpierw dodam jedną łyżkę, spróbuję, jak ta zupa smakuje i jeżeli będę mieć taką potrzebę, to dodam po prostu jeszcze więcej, więc jeżeli macie ochotę odtworzyć tą zupę, to proponuję robić według własnego uznania. Dobra, więc ja się zabieram za moje warzywa. Wrzucam je na 20 minut do piekarnika, no i później właśnie do Lidlomixa razem z bulionem będę to wszystko gotować. Zblenduję, żeby była fajna zupa krem i pokażę Wam oczywiście, jak ona wygląda już po przygotowaniu. I oczywiście spróbuję ją, żeby dać Wam znać, czy warto ten przepis odtworzyć, bo to będzie mój pierwszy raz, więc no zobaczymy. Mój autorski przepis, mam nadzieję, że się nie zawiodę. I przelałam już sobie mój płyn do mycia naczyń. O, tutaj ja używam teraz Seven Generation, to jest cały czas pierwsze opakowanie, które kupiłam. I zostało mi gdzieś, nie wiem, tyle i przelałam sobie właśnie do tego dozownika. Bardzo fajnie to wygląda, bo nie dość, że fajnie stoi ta moja długa szczotka i fajnie się też zmieścił tutaj ten mój grzybek. O, więc wszystko mam teraz w jednym miejscu, łatwe do czyszczenia, nie zawadza mi nic na blacie, w sensie nie muszą te szczotki leżeć obok płynu, no bo jednak to trochę miejsca zajmuje, jakby te szczotki leżały, a tak mam wszystko ładnie w takim właśnie opakowaniu. O, ta tylko troszkę się kiwa, ale nic nie szkodzi. O, więc całkiem fajny zakup, jestem jak na razie zadowolona. Zobaczymy, jak ten atomizer będzie działać, czy przy myciu naczyń będzie wygodne, wiecie, wydobywanie płynu. Zupa wyszła naprawdę pyszna, ale dokładny przepis zostawiam Wam w opisie pod filmem, z tego względu, że jeszcze dodałam pomidory, przyprawy, wiecie, bo dodałam takie rzeczy, o których Wam wcześniej nie powiedziałam, więc jeżeli chcecie odtworzyć tą zupę, to macie po prostu wszystko w opisie. No i wygląda całkiem fajnie. Na górę jest kleks ze śmietany, tutaj jest odrobina ciecierzycy pieczonej, która też jest oczywiście w zupie, to Wam mówiłam wcześniej, i trochę płatków migdałowych. I to jest talerzyk, taka miseczka od Niko. Zaraz zobaczymy, jak mu ta zupa zasmakuje. On ogólnie nie ma problemu z jedzeniem. Zazwyczaj je wszystko, co mu podajemy, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że ta zupa dzisiaj też mu będzie smakować. Pogoda nam się, kochani, zepsuła. Było takie piękne słońce, a teraz też mamy słońce, ale gdzieś tam daleko, daleko w tle. O! Natomiast u nas leje teraz. No niestety. Ostatnio mamy właśnie taką pogodę, że albo leje cały czas, albo robi się słońce i potem <laughs> leje po południu. O, teraz udało mi się uchwycić. Zobaczcie, takie ciemne chmury u nas. Niko natomiast nie traci dobrej energii, zresztą ja też nie. Będziemy się zaraz bawić. Niko tu już kucharzy sobie powolutku, natomiast ja przed chwilą jadłam zupę.
I chwilkę posiedzę i zabieram się do zabawy razem z nim. Czekamy ogólnie, moi drodzy, na kuriera. Jest 15. Będę też zaraz budzić Aleksa. W każdym razie liczyłam na to, że kurier już będzie, a jeszcze go nie ma, bo przyjdzie mój płaszcz. Chyba wam zresztą o tym mówiłam dzisiaj, że przyjdzie właśnie płaszcz, będziemy go mierzyć razem i się będę zastanawiać, czy go zostawiam, czy nie. Jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że w końcu to będzie taki płaszcz, o jakim marzę już od dawien, dawien, dawna. Więc zobaczymy, co to przyjdzie. <laughs> Uwaga! Czekaj, bo chłopiec nie może jechać. O! Fajnie jeździ, co? <laughs> Ten, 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 ten. Uważaj, Niko! Uważaj, jedzie chłopiec! <laughs> No, ja się wzięłam za odkurzanie i w tym czasie Alex odebrał mi paczkę, więc zobaczmy, jak ten płaszcz wygląda. Jestem niesamowicie ciekawa. Wiecie co, jedną ręką będzie ciężko, więc albo idzie, dobra. Myślałam, że będzie gorzej. Mam tu oczywiście <laughs> małego pomocnika. No dobrze, zobaczmy. Kolor jest całkiem ładny. Ja odpaliłam tutaj też lampę, bo na dworze się już robi powoli ciemno i żebyście wszystko dobrze widzieli, bo może komuś akurat się ten płaszcz spodoba. Jak go znajdę na polskim Zalando, to wam oczywiście podlinkuję. Dobra, ten worek jest mi ciężko otworzyć jedną ręką, więc pozwolicie, że otworzę. Powiem wam, kochani, że ja <laughs> nie mam szczęścia do płaszczy. Zawsze coś musi nie grać. Zamówiłam sobie eskę, bardzo ładny kolor, guziki się nie wyróżniają, bo są też w beżowym kolorze, natomiast no troszkę ta eska jest <laughs> spora. Ja rozumiem, że to ma być, wiecie, płaszcz taki oversize, ale mimo wszystko, no zobaczcie, ja bym mogła no prawie dwa razy <laughs> wejść w tą eskę, a nie oszukujmy się, ja wcale mała, jakaś bardzo drobna nie jestem. Więc no cóż, no nie wygląda to chyba dobrze, tak mi się wydaje. No z daleka jak mam opuszczoną rękę, to nic nie podpada, tak przynajmniej wydaje mi się, że nic nie podpada. Natomiast nie czuję się w tym płaszczu jakoś tak ładnie. Myślałam, że on będzie... Na stronie wydawał się być bardziej taliowany, więc jakby tu tego materiału było mniej. O, może tak. No to by było spoko, bo bardzo ładny krój, w ogóle bardzo przyjemny jest ten materiał. Tak jak wam mówiłam, patrzyłam, żeby miał w składzie jak najwięcej wełny. Natomiast No nie, no chyba jednak nie. No jestem strasznie tutaj w nim szeroka. O, w ogóle zobaczcie, jak się na plecach marszczy. Może XS byłaby ok, natomiast ja wzięłam ostatni rozmiar S i pozostałe wszystkie rozmiary były z tego modelu wyprzedane, więc no nie. Fajnie, że są schowane kieszenie, że one właśnie nie rzucają się w oczy. No ale cóż, no nie wygląda to niestety dobrze. Przymierzyłam, pokazałam się Aleksowi, jak wyglądał i Aleks powiedział, że płaszcz jest przepiękny, ale niestety no za duży. Mimo że wzięłam S-kę, no to ona jest naprawdę olbrzymia. Zastanawiał się, a może byś wzięła XS-kę, a ja mówię nie, że on będzie dalej w takim stylu oversize, a zależałoby mi na taliowanym, więc Aleks od razu mi zaniósł do pana tutaj obok domu, do punktu po prostu DHL i odesłał ten płaszcz z powrotem. No szkoda, bo był naprawdę no ładny, no nie ukrywam, był totalnie w moim guście, no ale niestety za duży. Ja już wyglądam też, widzicie, zgrzałam się przy odkurzaniu, podkład mi się starł z nosa, bo teraz od kilku dni używam ten Annabelle Minerals, no i trochę się już starł, no nieważne, ale do czego zmierzam? Chciałam Wam pokazać, moi drodzy, szafę, bo ostatnio dostaję od Was sporo pytań o szafę kapsułową, czy będą jakieś jeszcze odcinki. I powiem Wam, że będą na pewno, bo ja cały czas moją szafę tworzę. To są aktualnie ubrania na sezon jesienno-zimowy, ale też wiosna, lato też niektórych z tych rzeczy używam, na przykład koszule, t-shirty na krótki rękaw, tu są też spódnice, których używam przez cały rok tak naprawdę, żakiety, no i tutaj są wiadomo cieplejsze sukienki i cieplejsze swetry, tak samo u góry, o tutaj, których nie noszę cały rok, tylko właśnie sezon jesień, zima, natomiast tak się <laughs> prezentuje moja garderoba, więc mam naprawdę niewiele ubrań, ale są jeszcze takie właśnie rzeczy, chociażby ten płaszcz, których po prostu potrzebuję. A propos, wiecie, kurtek i tak dalej, to to są moje kurtki. Oprócz tej tutaj, która jest od Alexa, to ja mam jedną taką krótką, o, zimową. Do tego mam ten płaszcz z Zalando i tak naprawdę tutaj są wszystko rzeczy już jesienne. Jesienna parka, jesienna kurtka przeciwdeszczowa, taka bomberka. Też jeszcze ją zostawię jeden sezon i zobaczę, czy w niej będę chodzić, bo ma bardzo klasyczny kolor, do wielu rzeczy takich sportowych mi pasuje, ale nie wiem do końca, czy to mój styl. Jedna czarna rama moneska i w tamtym roku pokazywałam Wam nie tak dawno, chyba w październiku, kupiłam bezrękawnik w fajnym takim granatowym, ciemnym kolorze, który na przykład fajnie mi pasuje do tej kurtki właśnie sportowej, albo mogę ten bezrękawnik narzucić na tą kurtkę przeciwdeszczową, więc no Ogólnie to był świetny też zakup. I tak naprawdę oprócz tego płaszcza, który jeszcze wisi właśnie w pokoju, to już nie mam nic więcej, więc mam ogólnie niewielką garderobę, więc cieszę się z tego bardzo, natomiast są takie rzeczy, których po prostu mi jeszcze w tej mojej garderobie brakuje, chociażby tego płaszcza. Natomiast jestem zadowolona, że nie wysypuje mi się z szafy. Kiedyś miałam wszystkie te wieszaki, które tutaj są zapełnione, natomiast powoli się zaczęłam pozbywać rzeczy, oddawać osobom, które bardziej będą tych rzeczy potrzebować i widzicie, ile zwolniło mi się wieszaków. Na razie z nimi nic nie robię, bo tak jak mówię, trochę rzeczy jeszcze potrzebuję, natomiast jeżeli zostaną mi wolne wieszaki, a na pewno tak będzie, to ja po prostu oddam komuś z rodziny, bo się na pewno przydadzą. Szafa wygląda tak, a co do odcinków właśnie odnośnie szafy kapsułowej będą na 100%. Nie wiem, jak się <laughs> ustawić, nie dość, że tracę ostrość, to już też wyglądam dosyć kiepsko, robię sobie cień na dodatek. W każdym razie, co wam chciałam powiedzieć, to to, że na pewno będą odcinki z szafą kapsułową, z tego względu, że dużo z was interesuje się tym tematem, chcecie uszczuplić swoje jakby garderoby, ilości ubrań, które macie, więc ja wam chętnie doradzę, na co zwrócić uwagę, w jakie materiały warto inwestować, w jakie modele, żeby były ponadczasowe inwestować, więc będą odcinki. Na razie jest odcinek taki o moich podstawach szafy kapsułowej i chyba to tyle. Tak mi się wydaje, że... A może jest jeszcze jeden, no właśnie już nie pamiętam. Chyba nie, chyba jest tylko jeden, ale planuję właśnie kolejne odcinki. Mam już pomysł na torebki, jakie mieć torebki, żeby pasowały do wszystkiego, żeby nie mieć ich dużo, więc o torebkach też się coś pojawi, na pewno o butach. No po prostu będę tą serię o szafie kapsułowej rozszerzać, no bo tak jak mówię, dostaję od czasu do czasu od Was na ten temat pytania, więc fajnie by było tą serię poprowadzić, szczególnie jeżeli macie problemy z dużą ilością ubrań, a nie macie się w co ubrać, to myślę, że ta seria Wam się przyda. <laughs>
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Wir müssen tschüss sagen. No.
Na razie, papa.
Na razie papa. Przyszliśmy się z wami pożegnać, że Alex nic więcej nie potrafi wam powiedzieć, tylko na razie papa. To on wam mówi na razie papa, a ja wam mówię, że na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście z nami czas. Niko oczywiście przed nami <laughs> bawi się torbą na zakupy. No więc jeżeli film wam się spodobał, zostawcie kciuki do góry. I co? I widzimy się w kolejnym może vlogu. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ostatnio mam fazę na vlogowanie, więc na pewno vlogów będzie bardzo, bardzo dużo, więc być może, że się widzimy w następnym vlogu. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.
Papa.
<laughs> Niko, a ty powiesz buziaki, papa? Papa. Papa. Mhm. Co to znaczy? To znaczy papa? Bo ja nie rozumiem. Dobra, mama cię już nie zaczepia.